Nie wyobrażam sobie, żebyśmy chcieli zarabiać więcej pieniędzy i byli niezorganizowani. Co to znaczy być niezorganizowanym? To znaczy nie wpisywać spotkań, które mamy w kalendarzu, nie spisywać wszystkich rzeczy, które mamy zrobić w kalendarzu. Jak cokolwiek mam zrobić, czyli zadzwonił ktoś by z was do mnie i mnie o coś poprosił, to ja sobie to wpisuję w kalendarz albo w program do zarządzania zadaniami, przestaję o tym myśleć i zabieram się za to wtedy, kiedy mam na to czas. Jeżeli ktoś z was nie korzysta z programu do zarządzania zadaniami, to obiecuję wam, że wasze życie finansowe się nie zmieni, bo nie ma powodu, dla którego miałoby się zmienić. Nie ma po prostu żadnego powodu, dla którego to życie miałoby się zmienić, bo jutro będzie to samo, pojutrze będzie to samo, za tydzień, za miesiąc, za rok będzie to samo. Jeżeli nie macie zaplanowanych zadań, nie pamiętacie o zadaniach, nie organizujecie się sami ze sobą, no to jakby cała reszta tego spotkania webinaru czy innych spotkań, webinarów, książek nie ma kompletnie sensu. Osoby, które więcej zarabiają, mają zdecydowanie lepszą komunikację społeczną. Jeżeli przeczytasz książkę Dale'a Carnegie'ego Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi, no to to jest idealny podręcznik do tego, żeby tą swoją komunikację poprawić. I zobacz, że jeżeli zobaczysz nieatrakcyjną osobę fizycznie dla ciebie, plus ta osoba nie potrafi się dobrze wysłowić, no to twój wygląd jest, znaczy oceniasz tą osobę, jeżeli można tak powiedzieć, na 1 na 10. Natomiast jeżeli ta sama osoba, która według ciebie jest nieatrakcyjna fizycznie i nisko byś ją ocenił, natomiast wypowiada się wspaniale, powiedzmy jak Bill Clinton, czy Aleksander Kwaśniewski, czy pan Leszek Miller, tak, jako taki polityk, takim ładnym językiem i zgrabnie i tak dalej, no to wtedy tą osobę nie postrzegasz jako 1 na 10, tylko na przykład na 6 czy 7 na 10, tak, jeżeli można tak sobie w ogóle punktować ludzi. Nie robię tego, ale na potrzeby tego odcinka jakby chcę to zobrazować. W związku z tym, jeżeli nawet ktoś jest nieatrakcyjny, ale bardzo dobrze się komunikuje, czyli ktoś ma taki język takiego polityka, no to jest dużo lepiej postrzegany, tak? I te osoby, które więcej zarabiają, mają właśnie sobie taką umiejętność. I zobacz, że jest taki zawód na przykład jak spin doctor. Jeżeli przychodzi jakiś polityk, ktoś, kto ma zostać politykiem i nie umie się komunikować, źle wygląda i tak dalej, no to najpierw idzie do stylistki, ktoś go ubiera, potem ktoś go uczy komunikacji, potem ktoś go uczy gestykulacji i nagle tą osobę ludzie postrzegają inaczej, chociaż ta osoba jest taka sama jak inni oglądający, tak? W związku z tym to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne.
Musimy sobie uświadomić, że im więcej czasu wkładamy na pracę, tym więcej pieniędzy i rozwoju oczywiście się pojawi. Tak? Bardzo ciężko jest stworzyć taki wehikuł, który sam się rozwija, sam się kręci. To są już duże korporacje z radami nadzorczymi, z dyrektorami, z menadżerami, ze wszystkimi możliwymi działami. I doprowadzenie do takiego stanu naszej firmy jest bardzo, bardzo trudne i wymaga wielu, wielu lat. Natomiast na tym podstawowym poziomie, jeżeli założymy firmę, która generuje kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie, to jesteśmy ją w stanie w swojej niszy, w swoim rynku tak ustawić, że będziemy poświęcali mało czasu, a dalej będziemy zarabiali pieniądze. Natomiast jeżeli będziemy chcieli zarabiać ich więcej, to siłą rzeczy będziemy musieli poświęcać na to czas.
W związku z tym, jeżeli chcesz mieć więcej czasu i więcej pieniędzy, to trzeba po prostu założyć taką firmę, która sprzedaje drogie produkty do zamożnych klientów w dużej ilości. I wtedy masz dużo mniej transakcji, dużo mniej stresu, dużo mniej maili, dużo mniej telefonów i lepiej jest zarobić raz na jednej transakcji 20-30 tysięcy złotych, sprzedając mieszkanie, samochód, jakąś maszynę, jakiś taki produkt drogi do jednego klienta, niż sprzedawać 60 produktów po 500 złotych, żeby zarobić kilkadziesiąt tysięcy złotych, bo masz 60 razy fakturę, 60 razy telefon, 60 razy problem, 60 razy dostawa, 60 razy uszkodzenia, awaria, serwis i tak dalej. W związku z tym, żeby mieć więcej pieniędzy i więcej czasu, trzeba sprzedawać drogo do bogatych ludzi w dużej ilości, albo przynajmniej w małej ilości, żeby jakiekolwiek pieniądze zarabiać, ale nie robić tanich rzeczy, nie robić takiego drobnego hurtu, nie sprzedawać spławików pojedynczym osobom, czy skarpet, czy ryb na targu, tylko po prostu robić dużo i dobrze.
Jesteśmy wypadkową 5 osób, z którymi się zadajemy i to jest prawda. Ja stworzyłem grupę osób, które zarabiają między 10 a 100 milionów złotych rocznie i mamy już teraz większość osób, które gdzieś oscylują między 70 a 150 milionów złotych rocznie i spotykam się tylko z tymi osobami. 5, 10 moich najbliższych znajomych to są ludzie, którzy zarabiają kilkadziesiąt milionów złotych rocznie. Ja się obracam tylko w takim środowisku i po prostu wystrzeliliśmy jak trampolina do góry, otworzyliśmy fabrykę mebli, produkujemy meble, sprzedajemy te meble w Polsce i za granicą i nie zrobiłbym tego sam nigdy w życiu, ale na samym początku też szukałem ludzi, którzy są oczko wyżej ode mnie i zawsze te oczko wyżej do góry trzeba pójść. Każdy w głowie ma termostat finansowy i termostat finansowy polega na tym, że każdy z nas w głowie ma jakąś kwotę określoną pieniędzy i w książce jest to dokładnie opisane, dlaczego ludzie są biedni. Są dlatego, że na przykład jeżeli ktoś w głowie ma termostat, że zarabia 3000 zł miesięcznie i dostanie na przykład powiedzmy wygra w totolotka piątkę, tak? I na przykład zarobi, nie wiem, 10 tysięcy złotych w jakąś zdrapkę. To jeżeli ktoś ma 3000 złotych pułap finansowy w głowie ustawiony, taki termostat, to jeżeli wygra w zdrapkę 10 tysięcy, to po prostu te 10 tysięcy nie pomyśli sobie, aha, to odłożę na mieszkanie, na wynajem, to odłożę na garaż, to odłożę na coś, co można zainwestować, tylko mam 10 tysięcy do rozbicia. Nie? Że to jest dycha, którą po prostu można się pozbyć. Czyli ktoś dobija do tych 3000, a wszystko, co jest powyżej 3000, to jest powyżej jego celu, powyżej jego termostatu i to jest wszystko do wydania. I tak robią pracownicy, którzy pracują na etacie, wszystko idzie na wycieczkę, na remont, na coś i tak dalej. Tak po prostu jest. No i teraz osoby, które są przedsiębiorcami, które prowadzą firmy, bardzo często nie mają żadnego termostatu, czyli po prostu codziennie pracują na tym, żeby ta kwota, wskazówka cały czas rosła do góry i nie ma sufitu. Pracownik na etacie, który zarabia swoją wypłatę, kończy zarabianie na swojej wypłacie, a osoba, która jest przedsiębiorcą, nie ustala sobie maksymalnego sufitu, ustala minimum, które trzeba zarobić, żeby pokryć koszty, ZUS i tak dalej.
Więc to jest kolejna rzecz, że musimy sami zastanówcie się, jaki macie w głowie termostat, no jakby trzeba go zdjąć, tak? Musimy mieć miesięczny cel zarobków. Teraz jeżeli chodzicie do pracy na etacie, to zarabiacie jakąś określoną kwotę, ale nie możecie żyć tylko z pracy na etacie. Musicie zapytać się szefa, czy możecie zarobić więcej w tej pracy, robiąc coś jeszcze, znaleźć pomysł na podwyżkę, albo robić rzeczy dodatkowe, czyli na przykład pisać ludziom e-booki, robić grafikę komputerową, robić strony internetowe, puszczać komuś reklamę na Facebooku, handlować jakimś towarem, ktoś napisał, że można do Turcji pojechać, potem sprzedać podróbki, cokolwiek. Musicie robić jakąś aktywność dodatkową, która sprawia, że zarabiacie więcej pieniędzy poza pracą i ustawić sobie, ile tych pieniędzy poza pracą musicie dodatkowo zarobić. Czyli ustawiacie cel finansowy, że muszę zarabiać, jeżeli zarabiam 3000 miesięcznie, to ustawiam sobie poprzeczkę na 4000 miesięcznie. Jak zarabiam 5, to ustawiam poprzeczkę na 6. Jak zarabiam 7, ustawiam poprzeczkę na 8. Czyli cały czas muszę gdzieś tą poprzeczkę ustawić i w takim programie do zarządzania zadaniem piszę sobie na przykład sierpień, muszę zarobić 5000 i piszę z czego? Z pracy dostanę 3, ze znalezionej okazji inwestycyjnej dostanę 1000, za na zrobienie strony internetowej dostanę 1000 i zarabiam w tym miesiącu 5. I nie można zarobić mniej niż 5000, bo dorosły człowiek, który jest inteligentny, mówi po polsku i mówi po angielsku, nie jest w stanie zarabiać mniej niż 5000 złotych pracując w Polsce, bo po prostu takich wynagrodzeń już nie ma. Nie da się zarabiać w firmie mniej niż 5000 złotych. To po prostu to jest fizycznie niemożliwe, tak? Tapicerzy zarabiają po 10 tysięcy złotych miesięcznie w Kępnie, tak? Osoby, które tapicerują meble, więc 5 tysięcy złotych to jest takie minimum w Polsce, czyli takie 1000 euro, które się zarabia, to jest absolutne minimum.
Bogaci ludzie to są ludzie, którzy są kulturalni, mili, uprzejmi, pomocni, wdzięczni, sympatyczni. I ja nie spotkałem bogatych ludzi, którzy mają inny zestaw cech. Nie spotkałem. Taki obraz typowo w polskiej głowie przedsiębiorcy, który jest bogaty, to jest złodziej, menda, oszust, ma znajomości, ma bogatych rodziców. Nie ma czegoś takiego. Ja nie znam takich ludzi. Biedni ludzie natomiast są to ludzie negatywni, krytykujący, nie okazujący wdzięczności i po prostu zestaw ten cech mentalny sprawia, że ktoś zarabia pieniądze lub nie. Kto z Was zna osobę, która jest uczciwa, rzetelna, punktualna, słowna, nie przeklina, jest dobrym ojcem czy żoną, która mało zarabia pieniędzy stosunkowo w porównaniu do swojego środowiska? No nie ma takich ludzi, tak? W związku z tym ten zestaw zwykłych cech ludzkich, wystarczy, że ktoś jest uczciwy, nie kłamie, <clears throat> jest punktualny, sprawia, że ktoś zaczyna zarabiać pieniądze.
Jeżeli ta osoba weźmie się za biznes, no to automatycznie ma więcej poleceń, bo ludzie się nie boją polecać tej osoby, tak? Czyli na przykład jeżeli ja miałbym tobie kogoś polecić do kolejnego odcinka, który byś z kimś nagrywał w ramach swojego kanału, to musiałbym polecić taką osobę, za którą się nie będę wstydził, tak? I dzięki temu, że ta osoba weźmie udział w twoim kanale, zdobędzie sobie na przykład klientów. Załóżmy, będzie to właściciel drukarni, ktoś zobaczy, ten ktoś dostanie duży kontrakt na 100 tysięcy złotych, dlatego że był u Ciebie na kanale, ale dlatego został polecony, bo ja wiem, że jak on się z Tobą spotka, to będzie miły, uprzejmy i nie będziesz miał złego wrażenia o mnie, dlatego że przekazałem Ci kolegę Buraka do wywiadu. Więc tak się to odbywa i moim zdaniem ludzie biedni od bogatych różnią się tym, że właśnie mają te dwa różne zestawy cech mentalnych i tak to po prostu jest.
Jeżeli ktoś nie chce być bogaty, nie chce przebiec maratonu, czy nie chce założyć dużej rodziny, to po prostu tego nie zrobi. Co by nie wymyślał, jakiej konsultacji by nie odbył, jakiego szkolenia by nie kupił, jakiej książki by nie przeczytał, po prostu tego nie zrobi. I to widać na przykładzie rodziny. Jeżeli jest trójka rodzeństwa, czwórka, piątka i jeden tylko coś osiąga, to z tego powodu, że reszta po prostu nie chce. Jeżeli macie partnera czy partnerkę, który czy która nie chce być bogata, czy nie chce być bogaty, to on po prostu nie chce i nigdy nie będzie bogaty i nigdy się nie zmieni, bo po prostu jeżeli ktoś jest alkoholikiem i wali gaz dzień w dzień i to jest jego główna motywacja i nie ma innej, to po prostu będzie walił gaz do śmierci, aż umrze. I tak to wygląda, więc na pierwszym miejscu jest temat chęci i motywacji. Ja kiedyś chodziłem na boks, chciałem być zawodowym bokserem, podobało mi się to, chciałem być tak jak Mike Tyson, ale jestem za mały, za niski, za lekki i nigdy bym nie walczył w wadze ciężkiej, nikt by mnie nigdy nie oglądał i stwierdziłem, że nie chcę chodzić oklepany w wieku 30 lat na chleb mówić beb, jak mówili niektórzy od nas gdzieś tam ze środowiska i no i po prostu odpuściłem to i dlatego nie jestem mistrzem świata i nigdy bym nie był ze swoją wagą, bo nie miałem żadnych chęci w pewnym momencie i to przestałem robić, tak? Więc bez chęci nie da się nic zorganizować, ale za to miałem ogromne chęci, żeby odnieść sukces finansowy i to się po prostu wydarzyło po 10 latach, powiedzmy, czy 15, powiedzmy od 15 roku życia do 30, to się wydarzyło. Więc chęci i motywacja to jest pierwsza rzecz.
Pamiętam, że jak byłem na studia i miałem 19 800 na przykład, to czułem, że bankrutuję, że mi się kończą moje gotówka, mi się ręce trzęsły, bo już widziałem, że mam zero. Zero nie jest na poziomie zero. To spenderzy muszą sobie uświadomić, że poziom zero musi być przesuwany z 5 tysięcy na 10 tysięcy, na 15 tysięcy, czyli jeżeli masz na koncie 10 tysięcy złotych i chcesz sobie kupić motor za 8 tysięcy złotych albo 3 torebki po 3000 za 9000 złotych, to nie możesz tego zrobić, bo zero masz ustawione na poziomie 10, a nie na poziomie 0. Trzeba tą poprzeczkę po prostu przesuwać. Czyli pracuję, zarabiam w pracy 4000, odkładam 500 złotych, odkładam 500 złotych, odkładam 500 złotych, odkładam 500 złotych. Po 4-5 miesiącach mam na koncie odłożone 2000 złotych i przesuwam sobie z zera na 2000 moją poprzeczkę. I dalej, i dalej, i dalej. Oczywiście oszczędzaniem nie zarabia się pieniędzy, bo prościej jest zarobić 2 dychy miesięcznie niż oszczędzać po 500 złotych przez 40 lat. Natomiast chodzi o to, żeby gdzieś tą finansową poprzeczkę sobie ustawić na pewnym poziomie. Ja sugeruję, żeby to było 10 czy 20 tysięcy złotych. Statystyczny Polak ma 20 tysięcy złotych oszczędności, tyle musi mieć. Poniżej pewnej kwoty nie schodzimy. To nie jest tak, że jak zarobię 3 dychy, to wydaję na samochód 3 dychy, czy coś robię, tak?